Nie ma prostych spraw w rolnictwie, sprawy tylko trudne i trudniejsze, ale deklaruję nie tylko ciężką pracę, ale również to, że wspólnie z organizacjami rolniczymi, również z przedstawicielami wsi polskiej, szerzej, nie tylko rolnictwa, będę starał się nie tylko rozwiązywać bieżące problemy, a będzie ich dużo, problem suszy, który w tej chwili również mocno szkodzi uprawom, ale doprowadzić do sytuacji takiej, żeby rolnictwo jako ważny element gospodarki narodowej, świadczące, pełniące szereg ważnych funkcji nie tylko produkcji żywności na rzecz społeczeństwa, się rozwijało, żeby zachować żywotność społeczną i ekonomiczną obszarów wiejskich, żeby poprawiać jakość życia na obszarach wiejskich, zabezpieczyć Polskę, a żywność staje się powoli również i surowcem strategicznym, zabezpieczyć Polskę w zakresie podstawowego zaopatrzenia żywnościowego i to jest element naszej suwerenności. Przedstawię zgodnie z poleceniem pana premiera szereg propozycji dla polskiego rolnictwa.